I uwaga, kochani, zaczynamy poloneza! Król z królową prowadzi! Życie, proszę! I proszę! Wszyscy za królową i królem balu! Idziemy dookoła sali tam właśnie, za królem balu! Z życiem! I zakręcamy, wracając na salę! Za królem i królową balu! Teraz przychodzimy z powrotem na parkiecik! Z powrotem za królem i królową balu! Prosimy na parkiecik! Dalej, pani w zielonej sukience! Prosimy tu! Prosimy! Szabelki przy boku! Uśmiech na twarzy! Za panią wszyscy! Nie tłoczymy się w miejscu! Za panią!
Ja chciałem panią jeszcze raz serdecznie przeprosić. Przepraszam.
Ale skoro już pra, prawie miałem, no przecież wszystko takie szprotki to się na puste
Nie ma się, no.
A mówiłem, że wypić jeszcze po kielichu, nie?
chaczy łapie, no. No co wypisz tam, wypisz? To nie żaden wypisz, no, tam co się chwalę tam, chwalę.
No, pani tam Puszka chyba miała tam.
Tylko, tylko ci się tak wydaje, no.
No tam.
Proszę pani, która godzina?
Stasiu!
Pani, idziemy, nie
Stachu, chodź, idziemy, no.
No zaraz,
Chodź, zo, zo,
przeszkadzaj ludziom.
zaraz.
Nie przeszkadzaj.
zostaw ich, no, no. No zobacz, widzisz, no dziwią się, są stare dziwy, no, już niech się dziwią, no idziemy do domu, do babci idziemy, no.
Co?
Zostaw mnie, no zostaw, no co, nie mogę zapytać, która godzina?
Idziemy do domu, zostaw, idziemy do domu, no.
Przeziębisz się.
Będziemy tu stali do wiosny, aż te miśki się obudzą?
Zaraz je obudzę. Hej, miśki! Miśki, wstawać! Królowa chce was zobaczyć! Miśki, wstawać! Śpiochy! Czekaj! No co jeszcze mogę dla ciebie zrobić? Mogę się z tobą ożenić, chcesz?
Chcę.
I będziesz mnie kochała?
Tak. I nigdy cię nie zdradzę.
Ale ja mam dużo wad. No wiesz, stary kawaler. No i nigdy nie miałem szczęścia.
Ja też nie. Kiedyś w końcu wszystko musi się zmienić.
Tak. No i jestem... <clears throat> Jestem uczciwy.
Wiem.
A skąd to możesz wiedzieć?
Od pierwszej chwili czułam.
Mam ogromne wymagania.
<laughs> Umiem dobrze gotować.
I chcę mieć dwoje dzieci.
Chłopca i dziewczynkę.
Tak. Poślemy je na muzykę.
Na basen albo na tenis.
<laughs> Kupa kłopotów.
Musimy też mieć większe mieszkanie.
Koniecznie z łazienką. Po sufit w, w kafelkach takie, takie niebieskie jak, jak morze.
Latem pojedziemy nad morze.
Dlaczego? No jak chcesz, to pojedziemy.
Nie jak ty chcesz.
Nie, jak ty chcesz.
A nie będziemy się kłócić, pojedziemy w końcu w góry.
Dlaczego w góry? No dobrze. W góry. Albo do Puszczy Kampinoskiej.
Wystarczy, że ja już mieszkam w lesie. A właściwie to powinieneś być gajowym.
Wtedy też byś mnie kochała?
Tak. Zawsze. A ty?
Ja nie wiem, czy... Nie wiem, czy umiem, bo ja nigdy...
O Boże. Spróbuję. No. Jak lepiej?
Zostaw. Sama w końcu jestem pielęgniarką. Potrzymaj.
Mhm.
Oj.
A, a co z naszymi planami?
No są wspaniałe, tylko ucieknie mi ostatni pociąg.
Jutro o szóstej. W tym samym miejscu.
Dobrze. Tak, tak. O szóstej, oczywiście, tak.
O szóstej.